A te co?
Leją się, leją się!
Jezu!
<laughs>
Ta wiadrowa się leje!
Mówiłam, że je pozabijają.
Jezu! Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andecy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 4 Lokatorzy. I jest oczywiście ze mną moja Kudżawa Edzia, Kudzi.
<laughs> Jestem, dzień dobry, hejka.
<laughs> Moja Kudzi. Jesteśmy, słuchajcie, w San Myshuno. Moi kochani, wprowadziłem kolejnych simów na świat właśnie przed odcinkiem, teraz razem z Edzią. I jak wam opowiemy historię, która się wydarzała, to po prostu nie uwierzycie. Ale zanim, to ja dziękuję wszystkim wspierającym, którzy tutaj się wyświetlają. Dziękuję, że jesteście, że wspieracie. Przeogromne buziaczki. Edzia. Jest ten skis.
Buziaczki.
Buziaczki i pozdrowienia. Dziękuję, że jesteście. Buzi, buzi, buzi. Moi drodzy, słuchajcie, wprowadzaliśmy simów na świat. Proszę bardzo, wprowadzaliśmy tutaj, począwszy od tutaj tej wampirki, czy, bo to jest jakaś, no, ufoluda, jaka, Pepe Undecided, no i jest, okej.
Ufoluda, to jest ufolud.
No i wiecie, wszystkich wprowadzaliśmy. Oczywiście wszyscy są wprowadzeni w San Myshuno, zaraz tam się do nich wybierzemy Edzią.
Nie w Myshuno, Newcrest.
Przepraszam, Newcrest, tak, Newcrest, Newcrest, whatever. Oj, a czy komputer, czy co, czekaj, może zawołasz fachowca, co? Zatrudnij złotą rączkę, o, zobacz. I słuchajcie, wprowadzaliśmy simów. Okej, postawiłem dom, ten ufolud od Macieja Pepe, bo podejrzewam, że to jest chyba od Macieja Pepe, ta ufolutka, to ona mieszka tam w tym poprzednim domu ze wszystkimi, natomiast dla tych kolejnych 5 pań postawiłem specjalnie nowy dom. No i że mają zwierzaki, no to słuchajcie, wchodzę tam, daję oczywiście termostat, żeby miski, kuwety, żeby wszystko było, moi drodzy, jasne.
Niski.
Wyobraźcie sobie, że najpierw nie mogłem dostawić łóżek. Nie mogłem łóżka skasować, nie mogłem łóżka sprzedać, dopiero rozwaliłem go młotem. Potem nie mogłem postawić misek, więc musiałem wchodzić w tryb budowania, wychodzić do trybu życia i znowu.
Wychodzi.
I tak słuchajcie, co miska, co jakiś klamot, cokolwiek. Te Simsy są bardzo zbadżone. My to nagrywamy, moi drodzy, chwilę przed tym takim update'em, który EA zapowiedziało. Więc...
To dzień wychodzi chyba wcześniej, nie?
Co?
Na jutro ma być ten?
Tak, on ma wyjść 4 listopada, słuchajcie, my nagramy to 3 po południu, więc jesteśmy przed update'em.
No.
Czy ten update będzie faktycznie i czy oni to naprawią, bo ja uważam, że to już są lata błędów, Edzia. To już nie jest, wiesz, miesiąc czy dwa, tylko te błędy, wiadomo, były kiedyś inne, tylko że to się wszystko pogłębia coraz bardziej, nie?
No oczywiście, że tak. Znaczy, jak dla mnie to już powinna być kolejna część Sims.
Tak, bo ten silnik, który, słuchajcie, jest, który został zaprojektowany do The Sims 4 w 2012-2013 roku i w 2014, kiedy to wyszło, słuchajcie, oni nie przewidywali tyle dodatków i tyle pakietów akcesoriów i tyle tego wszystkiego. Ten silnik jest przeładowany, tu się po prostu wszystko przepycha i zapycha przede wszystkim.
Czekaj, Edzia, ty musisz kogoś tu poznać, bo tu mieszka ten, Actimel Gwiazda. Ale my tu wprowadziliśmy, tak.
A to, aha, tu byliśmy. Ufoluda.
Ufoluda, no ale tu nikogo nie ma. Nie, tu jest. Ty już byłaś, Nadia.
Nie. O jest, siedzi ufolud.
Ale goła?
No bo ty nie masz tych.
Ojej, Macieju, Pepe. No i co my teraz ci zrobimy? No to poznasz taką gołą. A ona może taka ma być. <laughs> Chodź, przyjazna, poznaj ją.
Kusicielka?
Kusicielka? Łysa kusicielka? No dobra, poznasz ją, Edzia, i zobaczymy, co z tego wyniknie. No, ona troszkę wygląda jak takie UFO, faktycznie. Chodź, poznaj, ty jesteś przerażona w ogóle burzą. Edytka, moja Kuji jest przerażona tym.
Ja się boję burzy, no.
No to widać, o, już jest fryzjerska. Na myśl o kim? O tym gwiazdorzynie? Tam? Patrz jako...
Jakim? A, nie w życiu, ale zobacz, jakie ja mam w ogóle relacje z nim.
Wiesz co, nie pamiętam, jakie ty masz relacje. To był...
A to jest Selwo został.
Selwo to tam cię będzie obracał dopiero.
Właśnie on nie chce. On dał mi takiego kosza.
Dag dag.
No to jest, patrz!
O, jak gada.
Jaki ma voice!
Drazola.
Jaki ma głos. Jak się nazywasz tak dokładnie?
Maja.
Maja Pepe. Mhm. Trzeba byłoby trochę obrobić może, nie? Bo ona jest taka golutka. Ewentualnie uznajmy, że wyszła spod prysznica.
No. <laughs>
Przeproś ją, nie wiem za co idzie, ale ukosz się, pokłoń się.
Ja też nie wiem. O Jezus, nie dawaj jej pieniędzy.
O, co ona robi?
O, patrz!
No patrz, no Chris, Jezu!
Proszę.
Ona jest walnięta!
<laughs> Jezu, zamknij ryj.
Ty babo! Czekaj, ktoś dzwoni. Hej, królowo złota!
Nie, nie daj jej nic.
<laughs> Edzia, jakby do ciebie podszedł taki cygan po prostu. Hej, królowo, hej, kierowniczko! Mam pomysł na startup.
Masz 2 złote?
Masz 2 złote? Mam pomysł na startup, to będzie coś dużego, tylko ona potrzebuje... A weź! Ale czemu ona jest taka, patrz, taka goła, taka w ogóle?
No się rozebrała się, ne? Idzie moczyć się.
No bo to nie gadaj z nią już, bo to jest obrzydliwe po prostu. Bo już gadała z jakimś golasem, nie ma opcji. Słuchajcie, jedziemy i o, patrzcie, patrzcie, jak one mają willę tu.
Co ja się będę patrzeć?
Ja tylko chcę powiedzieć, że to jest po prostu... I ta słuchajcie, tu jest Matylda Wiadro. Bouquet Residence? <laughs> Co ludzie powiedzą, bo ona się... Bo to Edzia może nie wiesz. Ona się nazywała ta w tych Bukiet Jacket, nie? Po polsku.
No.
To ona po angielsku była... Ona mówiła bouquet. Bouquet, bouquet Residence, nie?
No.
Czyli bukiet. A ona się nazywała bucket, czyli wiadro. Tylko że specjalnie tak inaczej to wymawiała, żeby, wiesz, była taka arystokracja. A gdzie tu jest wejście? Excuse me.
No, albo z przodu Maciek.
A gdzie jest przód?
Tu?
Tutaj.
To salonem się wchodzi do nich? Tak, mhm. Ojej, dobra, no to czekaj.
A pewnie nie zapukasz. A jest, o!
Zapukaj, co? Co nie zapuka?
No nie, bo ostatnio to nie ten.
Zapuka. Edzia, ty nie zapukasz? Proszę cię.
Ja wybiję tą szybę, żeby wejść.
Jezu, się poplułem. Ja wypiję szybę, żeby wejść. Co ty robisz?
Piesek!
O, patrz jak bieg. O, piesek i kotek.
Jak niunia trochę wygląda.
Jezu, rozkoszni. O, proszę wejdź. Witamy serdecznie. Czekaj, zanim Edzia ich przewitasz, ja to muszę zrobić, bo oni tego nie zrobią.
No. Jezu.
Chodź, napełnimy im program i...
To tak dokarmimy.
Jaka jest pogoda? I wyłączmy ten termostat może, co? Na cieplej, niech im grzeje. Przecież oni sobie sami nie poradzą, dziady. Dobrze, tu mamy tak, tu mamy Monikę Winchester. I mamy tego pieska takiego, Boże, jaki ma duży łeb. Molly.
Jak niunia trochę wygląda.
Boże, a tu popatrz, a tu jest kotek. A tu jest kotek. O, się nie lubią coś. <gasps> Nie lubią się, patrz. No trudno, dobrze. Czy tu mamy tak?
A goni go, goni go.
<laughs> Tu mamy Monikę. Tu mamy Martinę. Martina. Tu mamy Nicole. A na górze...
A gdzie jest wiadro?
Czekaj, czekaj, tu jest Natalia. Natalia! No, wiadro przy... No co może robić wiadro?
<laughs> Przy kąpie.
Gra w kaczki. No gra w kaczki. <laughs> To jest oczywiste. <laughs> Dobrze, to musisz poznać wszystkich ładnie, chodź.
Jezu, tyle tych bab w jednym domu, pozabijają się.
Dadzą radę, Edzia. Przyjazna. A to co ty na deszczu? Aha, bo to jest taki daszek, tak?
Nie, nie ma daszku, po prostu
Nie ma, co na deszczu? Ale to patrz, jakoś tak nie leci ten deszcz na nią.
leci. Zacina to może dlatego.
No nie. Aha. O, awans. O, dostałem awans!
O, awans.
Boże, Edzia, to ja mam awans! Jezu. Ej, a możesz tu przybiec Adec też? Czekaj.
No, przełącz, przenieś tutaj. Nie!
Tu.
<laughs>
Chodź i wejdź tu. No, to dobrze, to ja też poznam. O, wy się coś nie lubicie.
Maciek będzie miał w czym wybierać.
No, a ty masz swojego selwo i tam jeszcze innych. O, jaka biegnie, patrz jaka bidulka, patrz.
Bo się boisz burzy też.
Roztył się, grubas taki się zrobił. Dobra, to czekaj, Edzia, to już poznałaś te dwie. Czekaj, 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 a tą poznałaś? Aha, ona już poszła stąd. Dobra. No to tutaj gdzieś... A te co?
Leją się, leją się!
Jezu!
<laughs>
Ta wiadrowa się leje!
Mówiłam, że je pozabijają.
Jezu!
Narypałaś.
Ty, wzięła i się narypały dwie, jedna drugą. Czy ty rozumiesz to?
Nubara. Dubna Timfi. Watanini Char.
A ale teraz będą gadać.
Nie!
Leją się!
Jezu, znowu!
<laughs>
Bolo B-Day.
To ja, czekaj, ja idę je załagodzić trochę.
Mitzel.
O, patrz jak przylazłem, patrz, jestem pierwszy, dzień dobry, hi dziewczynki. Cześć słoneczka!
Shippany. Apanor.
Ja mówiłam, że się pozabijają.
Czekaj, bo się, ty, bo czekaj, bo się wiadrowo do mnie jeszcze przyście, to będzie hit.
Dag dag.
Mhm.
<laughs>
Tak, tak. A czekaj, a tamtą poznałeś, czy nie?
No nie, bo uciekła.
No to i czekaj, ona musi przyjść. O, idzie. Jaka zła w ogóle. Jaka byłam zła, niedobra, bez humoru na twarzy. <laughs> Nowa cecha osobowości. Macie coraz lepiej radzi sobie z nawiązywaniem kontaktów społecznych. Staje się prawdziwym klubowiczem.
Miałeś jakieś problemy, Maciek, z nawiązywaniem znajomości?
Ja nigdy nie miałem problemów z nawiązywaniem znajomości. Ja jestem otwarty, ja jestem kochany, jestem cudowny, boski, gorgeous baby.
<laughs>
To co, dać tak czy nie?
Jezu.
Bo ja nie wiem.
No to twoja cecha, no to ja nie wiem.
Ale to za co mi zmieniło?
Dag dag.
No za nic, dodatkowa to jest.
A, dostałem taką, tak?
Tak, no widzisz? O.
No widzę, no, klubowicz. A one co robią? A ta jest goła.
Ta się rozebrała, to...
Jezu, ona kusi.
A, bo ona nie ma zimowego. Ona nie ma zimowego stroju.
Ale tu jest ciepło w domku. Gdzie wyjdziecie? Ale dziewczynki, poczekaj, rozmawiaj o obawach z nią. Poczekaj, czekaj, bo... A my ze sobą oczywiście gadamy zamiast z nimi, nie?
No normalne.
Boże! Czekaj, czekaj. A ta stoi tutaj kim ty, co ty? Natalia. Czy ty się znasz? Wręcz rozmawiaj o zimnej pogodzie. Gdzie wyjdziecie? Czemu ona wychodzą? Jakiś grill będzie, czy co?
Idą się narypać. Idą się bić pewnie.
<laughs> Idą się narypać. Ja chcę porozmawiać. Czekaj, bo ja też nie znam wszystkich. Znam ciebie, o nie znam ciebie, przyjazne powitanie. A ciebie poznałem już, czy jeszcze nie? Pokaż się.
Ja nawet nie wiem, czy ja ją znam.
No właśnie, czekaj, to zobaczymy teraz to u ciebie, uwaga.
Za dużo tych bab.
No sorry, no! Też jej, ona idzie coś do łóżka, płakać, wy ten, wy ta, wy co?
O. Ona ma dosyć tego życia, że one się tu czaskają co chwilę.
A dopiero są zamieszkały, patrz, to jest dopiero początek.
No, a już się czaskają.
A już, a co to za, czekaj, co to za... O Boże. Patrzeć, a ty tam nie ten, nie bardzo z kosmitami. Ty się boisz. Ty UFO widziałaś o 5 nad zalewem. No i co, gadacie czy nie gadacie, co on tu robi?
Tak leci tutaj.
Ale są wszystkie raz, dwa, trzy... Nie, nie ma jednej, czekaj, gdzie jest jedna jeszcze?
U tacy ten.
Patrz tu, tu już popsuty komp, już wziął... Nie, głośnik!
Nie, głosik. Od deszczu, no przecież.
No pewnie tak.
Tam siedzi je w kącie.
Ten też! Gdzie siedzi w kącie? A tu! Jezu, goła, na dworze zimno, Panie Boże, ty zrobiła jedzenie jakieś. Plantany, okej. Nie wiem, co to jest, ale smacznego ci życzę.
<laughs> Już idzie.
Czy my się znamy? Znamy się, dobrze, znamy się. Okej.
A ty w ogóle sikać, zabawa, Jezu.
Boże, a ja patrz, towarzystwo, ty cwaniaczek! A gdzie tu jest toaleta? Tu. Skorzystaj, chodź. A mogę wziąć prysznic, czy mnie wygnają stąd?
Możemy ewentualnie sobie tą cechę kupić, że jesteśmy, jak to powiedzieć? Mile Ty też, Edzia!
Tak, tak, mile widziani. No, no tak.
A gdzie ty masz toaletę tu jeszcze drugą?
Będziemy na dole chyba, no.
Jest jakaś druga? Tu.
Będziemy szczać pod siebie.
To chodź. Chodź, po mistrzowsku zrobisz im. Siku, my, słuchajcie, oznaczamy teren.
Tak, tak, my tu byliśmy.
W ogóle, Edzia, ja już to widzę, to taki brzuszek ciążowy by mógł się przydać u ciebie. Ze mną oczywiście.
A daj mi spokój.
Ale przecież my lokatorzy, jedna rodzina.
Bobby Avor.
No. Ty byś była wtedy Edzia Undecided, a nie Kudżawa. Patrz, jak to godnie brzmi.
A, wlazł pod prysznic.
A co się będę? No to z higienami spada, to ja muszę coś te... Oj, oj, oj. Wywalą nas, no ja nie mam... Bo ja nie... Ale patrz jak idzie!
Patrz, idzie, idzie.
Ale ty wyjdź z mojego tego! Z twojego łazienka, ale z prysznica mojego.
Wlazła, wywaliła.
O, a ta już śpi. Jezu, Edzia jest po północy.
A my... Jezu, jutro do pracy.
Jezu, do domu wracaj ty i ty też. Dawaj, Kudżi, skorzystaj i wychodzimy stąd. A jaka ty jesteś w ogóle sprytna.
Uczę? No.
W półobrocie spuszczasz wodę przy okazji.
<laughs> Ta śpi na kanapie.
No, wyjdźmy stąd, wróćmy. Kto, gdzie?
No tutaj leży.
Kto to śpi? A ta golutka taka, no. Czekaj, zobaczmy, gdzie one śpią w ogóle. Pauzę dajmy. Tu śpi kto? To kim jesteś?
Natalie.
Natalie. Tu śpi wiadro.
Wiadro.
A reszta co? O, tu jeszcze ktoś jest.
O! Dobrze mówiłam, że na dole jest pokój jakiś.
Martina. A widzisz, a jakoś tak przeoczyliśmy to, ale i tak mamy więcej, dobrze.
Ale przeoczyliśmy to, no.
Tu też jest pokój jeszcze, no dobra. Słuchajcie, znamy już wszystkich. Jeżeli ktoś z was znowu zrobi... My, słuchajcie, co odcinek sprawdzamy, czy ktoś wstawia simów i wprowadzamy. Więc...
No i dlatego co odcinek jedziemy.
Tak, więc musicie właśnie nam wybaczyć, że jesteśmy w co odcinku w gościach i u nas nie ma naszych perypetii żadnych takich tutaj, no bo my musimy was poznać, my chcemy was znać. No, a co ja już tu telewizorem robię? Edzia, ty jesteś w ogóle głodna. Weź sobie resztki.
Jestem głodna, jestem zmęczona, nic mi się nie chce. Zabawa podupada. Co to jest za życie?
Tak. A ja też nie mam zabawy, co tu się...
Patrz, i nie naprawił tego komputera.
No bo nie było chyba go, wiesz?
Miszkę sobie wytyrtol.
Idę tyrtolić Miszę, no. Przytul, podnieś, pocałuj. Co? Pocałuj? To co? Gdzie ja dałem? Pocałuj, o. No, no ta moja niuncia taka, moja dzidziulka. I ty też byś musiał coś zjeść w sumie, Andec. Weź te resztki sobie też i do łóżeczka potem pójdziesz, no bo ja mam... Aha, ten komputer będzie mi całą noc teraz skwierczał. Boże, czekaj, bo ja dostałem Edzia awans. Ja nawet nie wiem, co ja robię w tej pracy teraz. Co ja potrzebuję? Logika i sprawność fizyczną.
Logikę.
Wiedzieli, do kogo uderzyć z sprawnością fizyczną. No tak, na pewno.
<laughs> Ale przyda nam się bieżnia w domu na przykład, bo ja coś taka większa się robię tutaj.
No Edzia, bo my po prostu jemy i jemy i nic więcej.
Tak, nie patrzymy na to, co jemy.
Tak? Dokładnie, ale jeszcze oprócz tego to my tej bieżni, gdzie my ją postawimy? Powiedz mi, Edytko, powiedz mi gdzie?
Daj mi sejwa, zrobię remont.
Trzeba się będzie wyprowadzić.
Nie stać nas.
No, a może... Co nas, do domu nas nie stać? Myślisz, że nas nie stać? Ja bym tak w sumie zamarzył sobie.
Myślę, że nie.
Więc, ale w ogóle zobacz, ja mam teraz do pracy na 13 i mnie nie ma cały dzień.
A zobacz, co ty, jak tam.
Cały Boży dzień, ale pracuję tylko 3-4 dni.
No.
A ty, Kuji? Ty od poniedziałku do piątku jesteś do 18, no.
I też mnie cały dzień nie ma.
A mamy co? Środę jutro, no to i ty, nie, czy wtorek. I ty i ja, no to razem do pracki, no popatrz ich, no. Idziesz spać już, chłopie? Nie zmy... A, miałem zarobić pieniążek, to oczywiście nie. No i patrz, i całą noc mi skwierczy.
<laughs>
O, Misza się kręci. Na komodach? No to jak mój kot, to jest to samo. Ja leżę w łóżku, a ta, ja patrzę na za telewizorem i miau! Ja mówię, ty zwariowałaś, babo. Do łóżka, raz, dwa. No. Ostatnio jest na nagraniach niedobra, wiesz? Bo co ja zaczynam nagrywać, to ona zaczyna miauczeć, bo ona chce na balkon. A jest zimno, przecież jest listopad.
Jezu, a masz siatkę na balkonie?
O, skrzynki pocztowe to jakieś rachunki będą, tak?
Bo ja zaraz do pracy idę.
Jezu, Eda!
A mi się sikać chce.
No chodź, ty tylko byś szczała całe życie. Nie wiem, o co chodzi. Ty wszystko olewasz!
Dokładnie.
Ale czekaj, ty nie masz na później? Na którą ty masz? Na 10, no!
Na 10.
To spokojnie.
To się posadź przed TV-kiem i...
Posadzę cię przed TV-kiem, oczywiście. Oglądaj TV, chodź. Widzisz, my, bo my lumfrujemy po wszystkich tutaj simach i wszystkich domach, a o siebie w ogóle nie dbamy.
Tak, no.
W ogóle czekaj, Edzia, to mogłabyś tego od razu ogarnąć. Nie, ty napraw cię jeszcze popieści i mi umrzesz, tu będę miał urnę twoją i będziesz mnie całą wieczność potem straszyła. Daj mi spokój, nie chcę tak.
<laughs> Będziesz miał mnie na sumieniu.
Ja chcę mieć z tobą dziecko, ja dziecko, małżeństwo, dziecko i o, i to marzę, takie rzeczy.
Jest.
No i co, nie możesz zadzwonić w trakcie jak ten? Przecież możesz gadać i dzwonić.
Dobra, weź mnie tam później, niech zadzwoni.
I oglądać. Ale twoja zabawa jest bardzo lipna.
No i tak nie dostanę awansu.
No tak. A mogłabyś, wiesz, bo tylko ja przynoszę porządny pieniądz. Ile ja płacę? 70, no, płacę. Ile zarabiam? <laughs> Płacę. Płacę to ja tutaj kredyt na miłość, to jest kredyt na związek, płacę. No wtorek o 10:05 będzie świetnie.
O, czyli dzisiaj za chwilę.
To chociaż telewizor, tę sekundę sobie po ten. Popatrz tam, co robią w Dzień Dobry TVN, jaki przepis na naleśnika.
Tak, zanim ona dojdzie, to...
O. No nie mówię, patrz! <laughs> Idziesz do pracy, no już byś mogła iść, nie? A to zabawa, ale patrz, ta zabawa ci w ogóle nie rośnie jakoś.
O, to puść mnie.
A ja, czy ja mogę wstać, czy ja będę spał do jutra? Przepraszam. To jest hit.
Przebierz się, bo nie będziesz paradował w gaciach przed kimś, jak ktoś tu przylezie zaraz. To po pierwsze. Ile mamy jedzenia w lodówce? Gdzie to jest ta lodówka?
O, idzie.
O, idzie. O.
Jakaś zdenerwowana.
O! Edzia! Ma!
Jezu!
To ja chciałem gotować, ale nie muszę. No, a pani musi to naprawić, bo Edzia potrzebuje laptopa do pracy. Ja również. Więc wie pani, no to nie jest tak o. A jak nasza Misza się trzyma?
A Miszy nie trzeba będzie wykąpać?
Wyczesać może? Ale my nie... Gdzie? W prysznicu ją wykąpiesz?
No właśnie.
Wannę trzeba mieć, Edzia. To ja ją wyszczotkuję. Gdzie tu jest wyszczotkuj? Ty.
Jest coś takiego?
100 simoleonów za naprawę! Pani zwariowała!
No lepiej 100 niż 500 za wymianę.
No tak, tak. Ej, powinno być wyszczotkuj.
No to weź więcej opcji. I opieka nad zwierzakiem. Nie ma.
Nie ma.
A to w trójce chyba było.
Zostaw ten talerz! Zostaw ten... Nie, tutaj też się da. Zostaw ten talerz.
Tak?
Zostaw ten talerz. My potrzebujemy 30, musimy odrobić to. Dobra, przytul. Pochwal. Gdzie to jest pocałuj? No było pocałuj. Dobra, baw się wskaźnikiem z nią. No ona... Co tu się wydarzyło? No pobaw się, to by... No, zabaw się na pełni. Ale czekaj, bo ja mam na 12, tak? Na 13.
Na 13.
O, to jeszcze się zdążę wykąpać, widzisz. To dobrze. Siku zrobię poranne... Poranne! O 12 prawie, nie? Poranne siku, widział go.
No ale to normalne teraz.
Tak. Dobra, kończ tą zabawę. Proszę bardzo, siku, prysznic i będziesz gotowy do pracy, żeby zarabiać na ten dom wspólny. My musimy jakiś budżet podzielić, Edzia, bo ty zarabiasz mniej niż ja. Ja na ciebie łożę, a ty nawet nie chcesz wślizgnąć się stópką do sypialni.
Jezu, Maciek! Daj mi spokój.
<laughs> Karol, nie oglądaj tego. O, patrz!
Nie, dzięki Bogu nie ogląda.
To dobrze. Nie, nie ma po co ma oglądać takie rzeczy. Czy ja... Jezu, jaki klucz wyciągnąłem! Większy niż mój łeb! Ale tego nie zdążę naprawić, a to będzie ciekło nam, Edzia. Ja muszę, bo że zapłacimy za wodę potem.
Pół chaty zaleje.
No, sąsiadów, tych walniętych za ścianą. A ciekawe, jak ten bebok mały się trzyma. Czy już dorósł, czy jeszcze nie?
No, trzeba będzie pójść. Zobacz, masz go w znajomych.
Dobra, naprawię to i pójdę. Tego małego mam znajomych?
Tak.
Czekaj, pokaż.
Mirosław.
Gdzie ten Mirosław?
Na dole.
A, o, już jest większy!
Już jest niemowlę.
Bo już nie jest takim tym gąsienicem leżącym i tylko...
No właśnie chyba jest. W sensie
Nie no, już chodzi.
wydaje mi się, że to jest ten taki...
Ja?
Bardzo chcemy, żebyś dołączył.
Żadnej, żadne gnomy.
Ale ty jesteś w pracy. Ciebie nie ma teraz.
One chcą do jakiegoś klubu, żebym ja dołączyła, nie? Pa, już się denerwuje.
No, ale to i tak jesteś... Ty w pracy pracujesz, ty teraz przeprowadzasz obiady. Obiady. Wywiady.
Obiad.
<coughs> Ty przeprowadzasz obiady teraz. A co taka spięta jesteś? Edziulka, ty się nie spinaj. Zabawa ci spadła, no, ty się nie spinaj. Wrócisz, będziesz z misiulką tu. O, jest Kuji. Czy ty możesz... Aha, obudź, to nie będziemy cię budzić chyba, nie? Dobra, czekaj, ja o ciebie zadbam, popatrz. Skorzystasz sobie, weźmiesz sobie prysznic i sobie zjesz.
Aha.
To od tego zaczniemy, tak? I zaczniemy od tego...
No i później wielki bęben jest.
Czekaj, bęben, tu, gdzie ten selwo?
Jego będzie co chwilę karmić.
Tu.
No tu.
Aha.
Zaproś go.
Zaproś, tak, chodź, przyjdziesz. Jak już z nim tam smalisz cholewy, to możesz go wysmarować tą margaryną. Zanim ty się wykąpiesz, a ja wrócę z pracy, was nakryję.
Jezu.
I co wtedy? I kolega taki mój, o! Taki o! Cwaniaczek! No będzie mi tu Edzie na boku majtosił.
<laughs> O, przybiegł, pa.
Ups! O, jest ten, no, no, no. No weź sobie jedzonko.
Jezu, ona w międzyczasie mogłaby zadzwonić, nie?
No mogłaby, oczywiście. No i daj nie zadzwoniła, patrz.
Patrz, nie zadzwoniła. Ona już wie.
Boże. Boże. O, z noclegiem.
O, tu jest gdzieś chyba. On chyba gdzieś jest, jak nie możesz go zaprosić. Kubaniec.
To może łazi gdzieś tu pod domem, stalkuje.
No.
Patrzy, czy Edzia chodzi w tym, koło okna. O, kto to?
We froku.
Markelowa.
O.
A gdzie są Windsorowe nasze ukochane? Czekam na Windsor. O, tu, kto to?
Hania?
Hania, Hania Goździk, no.
Hania. A kto gra tam?
Haneczka, ale czekaj. A to? Caliente, to już nie nasi.
Nie, Caliente. O, o! Nie, to jest ten.
To będzie Windsor.
Sąsiad?
Windsor!
Nie, Winston. O, tu jest.
Jest! Patrz go!
Mówię, że gdzieś łazi.
No to masz specjalnie do niego wyjść?
No, jak widzisz.
No dobrze. Pochwal wygląd. Stój!
O, patrz, już się flirciarska zrobiła.
No bo jak ty go czujesz na kilometr już. Jezu, dramat, ja jestem za... Ja nie chcę tej serii tak prowadzić! Żenujące po prostu. My mieliśmy mieć szczęśliwą happy family.
Dobra, no niech ona skończy źryć, no ile można.
Edytka, jakbyśmy się nie znali.
O, patrz mi.
Ty z talerzem w ogóle! A ten talerz w powietrzu? Gdzie ty, co ty, gdzie ty?
A gdzie ja idę? Przecież on tam z tyłu jest. Co ty robisz?
Czy ty masz ten talerz wyposażony? Nie masz go. Ja nie wiem, co ty robisz.
Idzie Windsorowa, zobacz.
Gdzie? A tu jest, no jest! No to widać, to z daleka dama. A patrz, ty z nim gadasz tutaj.
No.
Aha, on już musi iść. To jest podwójny kosz.
Podwójny kosz. To tak nie może być.
Czekaj, zaraz to naprawimy.
Zaraz dostanie baty.
<laughs> Się zawstydził niby pochwalę wygląd. Patrz tu.
Oh, Zarpava.
Ej, nie wiem, żałosne, żałosne dowcipy.
Bonsa Chow Trigna.
Pondo.
Benor Fnurks, Inja, Inja, Hispa.
Przyjazne. No ty już, to by inja w głowie tylko, no.
Uh-huh.
A, zapytaj o zawód, zobaczymy, kim on jest.
Sick of booze.
Czekaj, bo ja idę z jakimś dziadem rozmawiać, weź.
Gdzie ty idziesz? Zostaw jakiegoś faceta obcego. Aha, ty już tam już leci. Patrz tu, patrz tu, patrz tu.
Patrz, on nie chce ze mną chyba.
Selwo, nie denerwuj mnie. Poślij pocałunek.
O!
Zapytaj, czy jest w związku. To jest dobre pytanie. To już tego nie ma oczywiście, no już tak.
Mwah.
Jezus. I on się do nas wprowadzi, chcesz mi powiedzieć?
O!
Chyba się zesram.
Patrz to, jaki giętki był.
Hey.
Giętki, jemu się kolanko ogięło.
Tub Fibose.
No.
Poznaj go.
Dabishi Slekum.
Osenix.
Czekaj.
Kenkuya.
Co ty szukasz?
Oh,
Szukam, żeby zapytać się go, czy jest w związku, bo może jest, nie wiem.
Zapalenie. To w romantycznych.
Było tu.
Shim.
O.
Oh, Slanji. Hakyoin Lumla.
Jak się lubicie? No to...
Kibaya.
Ale ze mną też masz!
Oh, Rishi.
O! Jest singlem.
Adam jest singlem. Dramat, żenada w ogóle.
Borima Hinaba.
Co to ma znaczyć? Ale patrz, on ci nie zabawia w ogóle, Edzia. On to nie, patrz. Zapytaj o zainteresowanie w zakresie Barabara. Pokaż to. Zostaw tą koszykówkę!
Jest.
No nie, no ja już...
Czemu ja jestem?
Ja mam pytanie, ona idzie, koniec. Wymień się numerami.
Czemu ja jestem jakimś królikiem doświadczalnym? O co tu chodzi?
Jakim królikiem? Oho.
Aw.
Edzia wyciągnęła swojego iPhone'a 16, 17, 16.
16.
<laughs> Nie, już się gubię.
Jeszcze 17 nie.
I co, wymienia się z nim numerem? O kurde! Edzia właśnie zaprzyjaźniła się z artystą, z artystyczną duszą. Artystyczne dusze są wyjątkowo uzdolnione pod względem kreatywności. Zazwyczaj przepadają za rozrywkami związanymi ze sztuką i muzyką. Czy Edzia powinna pogodzić się z tym, że lubi art... No tak, no. Lubisz, no.
And Frobby Sebrum.
To wy już się przyjaźnicie teraz, tak?
A, gada ze mną.
Franj Bishoshi.
Hana Bulin.
Mhm. No, no, no.
Lupasiba.
O, już masz dość. Już. Dobra, idź pograj w kosza trochę. O, ja wróciłem. A czekaj, a z kim ja się lubiłem, pamiętasz? No z Edzią.
<laughs> Z Natalią.
<laughs> Ej, no, ja nie mam, ale żadna tu, to patrz, gdzie, która to?
Nie ta, no Merkelowa.
Gdzie ta Merkelowa jest?
No ta w jej koszulce. O, albo Taylor, Taylor.
Gdzie ta Sweet? Ja jej nie widzę.
Obok, obok Rose chyba.
O, no Rose, ale czekaj, a weźmy tą wiadro jeszcze.
Zaproś.
Ja musiał SMS-a jej wysłać słodkiego. <laughs> Słodkiego SMS-a. Gdzie to jest?
Tam będzie wiadro z brzuchem.
Wyślij SMS. O. Wiadro z brzucha. Przestań! <laughs> Przestań ty! Gdzie on to? Wiadro. Wyślij SMS-ka, no. I weź sobie jedzonko. Aha, a Edzia uprawia sport, moi drodzy. To jest widok niecodzienny.
I dobrze, dobrze, dobrze.
Patrz, jak kozłujesz, patrz, jak odbijasz, patrz.
Może schudnie trochę.
Żebyś tak w życiu jeszcze kozłowała. Kto na ławce śpi?
Windsor.
<laughs> Jezus, Windsorowa go z domu wydupczyła, czy co? Jak twoja zabawa już? No, napełnia się, okej. Aha, ty zostaw tego dziada!
Nie chcę go.
Czekaj, Maciej, ty... Aha, ty jesz, no dobrze. Co to za... Aha! Panie Boże, ty jesteś psychiczny, przysięgam, czego ty słuchasz. Przecież ten kot biedny, wyłącz to, wyłącz to. Dramat. Wyszczotkuj, masz, jest opcja, widzisz?
Dobrze, że nie posikam.
Pocałuj. Gdzie jest ten wskaźnik? Nie ma tu. Aaaa! No pokaż jeszcze raz. Dobrze, potem skorzystasz.
Ty, bo nam się tak dobrze gramy, mamy już pół godziny prawie.
No właśnie wiem, już kończę, no już idę. Kudżawa, gdzie ty jesteś? O, a nie, jednak kozłuję. A ty stoisz w miejscu z tą piłką.
No tak, no bo ja się uczę kozłować.
To wiesz co, jak to by już tak ładnie ta zabawa wpadła, to myślę, że możesz...
Do spania.
Tak, bo ty będziesz wyspana, bo ty wstajesz do pracy rano, no. Wcześniej niż ja.
No.
Bardzo ładnie. O, już idziesz. O, Misza... O, talerz, talerz!
Zostawił, Boże.
Mamy dobrze. A, słuchaj, 30 do 30 jest 60 już, tak?
No tak, oczywiście.
No!
Bardzo dobrze, już się zwraca, powoli się zwraca inwestycja.
W nasz dom!
<laughs> Opa, a to ja jestem, Boże, myślałam, że któraś przylazła do nas.
Ale jak przybiegłaś w ogóle, Jezu.
Chodź, ale jak cię olałam, wlazłam do pokoju nara.
Ty tylko machnąłeś ręką, siema, jestem.
No.
Nie, no bo ty już masz selfo, to co ja w ogóle tutaj? W ogóle żenada to jest. Ja nie chcę nic mówić nawet, bo po prostu jest mi coraz przykrzej, wiesz? Tylko tyle powiem i Maciej do spania. Zapraszam serdecznie. A czy Misza ma jedzenie?
O, kibel jeszcze zepsuł.
Boże, i będzie teraz całą noc ciekło? Nie, dramat, ja już nie chcę nic mówić. Dobrze, kochani, kończymy ten piękny odcinek. Była Edzia.
Byłam.
Również byłem ja, Lowki, Kiski, Besoski. Buziakujemy was bardzo mocno i serdecznie. Za para. Buziakujemy was bardzo mocno i serdecznie. I słyszymy się w kolejnym odcinku już niebawem. Ja uważam, że my mieszkamy w jakiejś debilnej dzielnicy, naprawdę. To jest jakiś koszmar, co tu się dzieje.
Cyrk.
Cyrk. Trzymajcie się, buziaczki, była Edzia, pa!
Byłam, pa.